Momencik, tutaj pan chyba już od godziny <laughs> spróbuje zadać pytanie.
Wcześniej była mowa o czakrach. Powiedział tam, że trzecią czakrą zarządza słońce, która jakby kontroluje ciepło ciała. I czy można się, bo słyszałem, że tam jacyś jogini potrafią tak kontrolować swoje ciało, że na przykład oni w zimie mają jakieś lekkie ubranie, a jest im ciepło.
Aha.
Czy to można się...
Czy może to wyjaśnić, tak?
Tak. Czy nauczyć się tego każdy może, czy...
Tak, czy każdy może nauczyć się takich rzeczy, jak na przykład jogini gdzieś tam w zimie mieszkają i dzięki tym czakrom nawet w zimie noszą lekkie ubrania. It's like we were speaking about the chakras and like third chakra is fire. Like I've heard like yogis in the mountains, they can control it that even in the winter time they can have like a thin cloth and survive. Can everyone develop these powers?
Yeah, yeah.
Tak.
You see, the people who need it, God gives them.
Widzisz, dla ludzi, którzy tego potrzebują, Bóg im to daje.
Like sometimes very sacrificed mothers
Jak czasami matki, które się bardzo poświęcają,
who sometimes are left alone with 2, 3, 4 children.
czasami zostają same z dwójką czy trójką dzieci.
They almost don't sleep.
Prawie nie śpią.
They work very hard.
Pracują bardzo ciężko.
At the same time, they take care of the children.
Jednocześnie troszczą się o dzieci.
At the same time, they have very little time for themselves.
I jednocześnie mają bardzo mało czasu dla siebie.
Sometimes they share their food with the children. I have seen it.
Czasami dzielą się swoim własnym jedzeniem z dziećmi. Ja to w Indiach widziałem i nadal taka osoba ma tak dużo energii.
And still, this person has so much energy to overcome that. The same as the yoga in the Himalayas.
Podobnie jogini w Himalajach.
This lady is doing special care, giving her life to it.
Ta kobieta tak bardzo troszczy się, oddaje swoje życie za nie, więc otrzymuje również szczególną energię.
She gets special energy. So the chakras can give more depending on a sacrifice of a person.
Tak więc czakry mogą dać więcej, im bardziej taka osoba się poświęca dla innych.
So in the Himalayas, many people performing austerities called tapasya.
W Himalajach wiele osób praktykuje wyrzeczenia, które nazywa się tapasja.
Tapasya means austerities.
Tapasja oznacza wyrzeczenie.
The source of happiness is sacrifice.
Źródłem szczęścia jest wyrzeczenie, ofiara.
You cannot be happy without sacrifice.
Nie można być szczęśliwym, nie poświęcając się, nie przeprowadzając ofiary.
Nothing can be achieved without sacrifice.
Nic nie można osiągnąć bez ofiary.
Like, for example, a good sport person
Jak na przykład dobry sportowiec.
has to sacrifice so much to get there.
Musi poświęcić tak wiele, aby dostać się tam.
So in the Himalayas, many people know this.
W Himalajach wiele osób to zna.
So they perform austerities,
Więc pełnią wyrzeczenia, kontrolując zmysły, jedzenie, spanie, pragnienia seksualne i tym podobne.
controlling the senses, controlling eating, sleeping, sex desire, etc. And they get happiness.
Out of his control.
I dzięki tej kontroli doznają szczęścia.
The mind becomes peaceful.
Umysł staje się spokojny.
So they walk up and down the mountains,
Tak więc podróżują po górach,
visiting holy places, visiting the source of the Ganges, bathing in the rivers.
odwiedzając święte miejsca, odwiedzając źródło Gangesu, kąpiąc się w rzekach.
Sometimes they only breathe, they don't even eat.
Czasami tylko oddychają, nie jedzą.
Very early in the morning,
Bardzo wcześnie rano, kiedy wschodzi słońce,
when the sun rises, sends a special rays
wysyła szczególne promienie, pełne prany.
full of prana. This prana has so much energy.
Ta prana ma tak dużo energii,
Okay, if you breathe long enough,
jeżeli tu wystarczająco długo oddychasz, naładowujesz całe swoje ciało ze wszystkim, co jest potrzebne do życia.
you charge your whole body with all the requirements for living. So with prana, you can live for many, many, many days.
Tylko dzięki prana można żyć przez wiele dni.
They captured this, they took these scientists, they didn't believe of it, so they did an experiment with one Swami.
Naukowcy nie wierzyli w to, więc zrobili jeden eksperyment na takim swami.
You can check it in YouTube.
Możecie to na YouTubie nawet sprawdzić.
It's an old sadhu.
To jest stary sadhu.
And this sadhu is just sitting there in this laboratory,
I ten sadhu tylko siedzi w tym laboratorium.
chanting his japa, reading his mantras.
Intonuje swoje japa. Czyta swoje mantry.
It is already 4 months.
Przez 4 miesiące.
Has not drink and eat anything.
Nie jadł ani nic nie pił.
It's just open windows and this, he breathes early in the morning.
Są tylko otwarte okna. On oddycha wcześnie rano.
He maintains very slow.
I
Has all these tubes, all these measurements, heart rates, etc.
wszędzie popodłączane są do niego te maszyny, które mierzą jego rytm serca.
His beat is so slow,
Bicie serca jest tak powolne,
beats so slowly, that it just makes longer the duration of his life.
bije tak powoli, iż wydłuża jego życie.
There is one sadhu in Vrindavan.
Jest jeden sadhu we Vrindavan.
He is 264 years old.
Ma 264 lata.
He has disciples who are already dead 4 generations.
Ma 4 pokolenia uczniów. Niektórzy z jego uczniów już umarli.
Everybody knows him, devotees.
Każdy go zna.
He lives in a little cabin.
Mieszka w malutkiej chatce.
He drinks just milk and chapatis, flat bread.
Pije tylko mleko i je chapati. Taki chleb.
It's 264 years old.
Ma 264 lata.
Recorded for a long time. Even there is pictures of the British when they were in India.
Zapisane to od dawna. Nawet są zdjęcia Brytyjczyków, kiedy przyszli do Indii.
Very old men.
Bardzo stary człowiek.
This was in the 1780 to 8, I think was, yeah, 1780.
To było w 1780.
Pictures of this old Dadu, drawings of him, talks about him.
Są to zdjęcia, rysunki tego starego sadhu.
These British are already gone.
Tych Brytyjczyków już nie ma.
He was a young man there, this guy.
On był wtedy młodym człowiekiem. He wasn't.
A young man at that time. No, he was a young man.
On był młodym człowiekiem w tym czasie.
He was 105, something like that.
Miał 105 lat.
So some things happen that, you can say, challenge modern times.
Więc pojawiają się rzeczy, które mogą rzucić wyzwanie współczesnym osiągnięciom.
But in the Himalayas, the people know the power of the planets and how to get charge the chakras with energy without necessary to go through the system of photosynthesis and products and cook.
Ale w Himalajach ludzie znają moc planet, wiedzą o tym, jak naładować energię czakr. Nie muszą gotować, jeść.
They get it directly from the energy by meditation, by mantras.
Pobierają to bezpośrednio z energii słońca przez medytację, mantrę.
And like this, they perform austerity.
I w ten sposób podejmują te wyrzeczenia.
Now, not all the yogis want to go back to Krishna.
Nie wszyscy jogini chcą wrócić do Kryszny.
Some, they are performing austerities so they can enter in Amaravati,
Niektórzy wykonują wyrzeczenia, aby mogli osiągnąć Amaravati, miasto Indry,
the city of Indra, where is so much enjoyment.
gdzie jest tak wiele radości, zadowolenia.
So they say, here I can be married for 40 years and maybe I be unhappy.
I mogą myśleć, tutaj może mogę żyć w małżeństwie 40 lat i nadal nie być szczęśliwym, więc po co miałbym to robić?
So why I should go for that? I have to work so hard.
Po co?
So better I perform austerities and at the end of the life I want to go to Amaravati and enjoy very good.
Tak więc lepiej pod koniec życia poczynić te wyrzeczenia, udać się do Amaravati, gdzie mogę się cieszyć zupełnie więcej.
It is a material desire.
To jest materialne pragnienie.
So they perform austerities with a material aim,
Więc oni wykonują te wyrzeczenia, mając materialny cel.
not necessarily with a spiritual aim.
Niekoniecznie duchowy cel.
This is what I was saying to you, if they get distracted by different regions in the universe.
To jest to, o czym mówiłem wcześniej, że mogą ich rozproszyć te różne bogactwa w innych częściach wszechświata.